Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na piątkowe spotkanie ze Słowem Bożym w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, niech uważają nas ludzie za sługi Chrystusa i za szafarzy tajemnic Bożych. A od szafarzy już tutaj się żąda, aby każdy z nich był wierny. Mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będę osądzony przez was, czy przez jakikolwiek trybunał ludzki. Co więcej, nawet sam siebie nie sądzę. Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Pan jest moim sędzią. Przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamysły serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Psalm trzydziesty siódmy. Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia twego serca. Powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. On sprawi, że Twa sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość Twoja jak blask południa. Odstąp od złego i czyń dobro, abyś mógł przetrwać na wieki, gdyż Pan sprawiedliwość miłuje i nie opuszcza swych świętych. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana, On ich ucieczką w czasie utrapienia. Pan ich wspomaga i wyzwala, wyzwala od występnych i zachowuje. On bowiem jest ich ucieczką. Aklamacja: ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, będzie miał światło życia. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Faryzeusze i uczeni w piśmie rzekli do Jezusa: uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają. Podobnie też uczniowie faryzeuszów, natomiast twoi jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Opowiedział im też przypowieść: nikt nie przyszywa do starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego, w przeciwnym razie i nowe podrze i łata z nowego nie nada się do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki, samo wycieknie i bukłaki, bukłaki przepadną. Lecz młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Kto się napił starego, nie chce potem młodego, mówi bowiem, stare jest lepsze.
Paweł apostoł pisze do Koryntian: niech ludzie uważają nas za sługi Chrystusa i za szafarzy tajemnic Bożych, a od szafat, szafarzy już tutaj się żąda, aby każdy z nich był wierny. No właśnie. Apostoł, biskup, kapłan to są diakon, to są szafarze tajemnic Bożych. I w pierwszej kolejności właśnie od szafarzy żąda się, by szafarze byli wierni Chrystusowi, wierni w codziennej modlitwie, wierni w posłuszeństwie Chrystusowi, w głoszeniu Słowa Bożego, w życiu wedle tego, czego oczekuje Pan Bóg, co mówi w Ewangelii, co mówi w ogóle w Piśmie Świętym, co mówi poprzez głos następcy Chrystusa na ziemi, obecnie papieża Franciszka. Pierwsze właśnie chodzi o tą wierność, o to zjednoczenie z Chrystusem, które dokonuje się przez codzienną modlitwę, codzienne sakramenty, zwłaszcza Eucharystię, zwłaszcza sakrament pokuty i pojednania, który jest tym sakramentem, który właśnie oczyszcza z wszelkich grzechów, z wszelkich słabości. Módlmy się właśnie za kapłanów, aby byli wierni Chrystusowi, a gdy zdarzą się niewierności, by każdy kapłan jak najszybciej korzystał z oczyszczającego sakramentu pokuty i pojednania. Psalm trzydziesty siódmy. Zbawienie prawych pochodzi od Pana. Właśnie, zbawienie jest łaską, która, którą wysłużył nam Chrystus na krzyżu. To nie jest y, y, prezent za dobre życie, y, czy właśnie może nie prezent, co y, człowiek wysłużył sobie dobrym życiem, ale dostaje tę łaskę za darmo. Jedynie właśnie na nią się otworzyć, nie robić sobie przeszkód w otrzymywaniu tej łaski, nie zablokować się poprzez, poprzez grzech, nie odrzucić tego, co daje Bóg. Zbawienie, Boża łaska jest darmowa, wystarczy być na nią otwartym, chcieć, nie blokować tego. W drugiej zwrotce psalmu czytaliśmy słowa: powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał.
No właśnie, bardzo ważne zdanie. Wiele razy możemy doświadczać jakichś trudnych sytuacji, przeżyć. Warto sobie wtedy te słowa psalmu odczytywać, powierzać siebie Panu Bogu z wielką ufnością, z wielką radością. Panie Boże, Ty się, Ty się tym zajmij, ja Tobie oddaję swoje sprawy, swoje, swoje rzeczy. Ty kieruj mną, kieruj moimi codziennymi zadaniami, sprawami. W trzeciej zwrotce: odstąp od złego i czyń dobro, abyś mógł przetrwać na wieki. Właśnie kiedy byśmy wchodzili w zło, trzymali się tego zła, to nas będzie oddalało od Pana Boga, to będzie psuło z Nim relacje i to może sprawić, to uparte trwanie w złym może sprawić, że nie, nie wejdziemy do Królestwa Bożego, więc nie będziemy trwać na wieki. Nasze życie zakończy się tu na ziemi, a później byłoby wiecznie nieszczęśliwe w piekle. Dlatego uciekamy od zła, ono się przydarza, przydarzyło wiele razy, jeszcze nie raz się przydarza, ale właśnie po to jest oczyszczający sakrament pokuty, żeby odwracać się od zła. I Ewangelia, faryzeusze i uczeni w piśmie. Często w Ewangelii słyszymy właśnie ten zwrot: faryzeusze i uczeni w piśmie. Oni mają swoje wątpliwości, oni tak podchodzą Pana Jezusa, często go jakoś tam atakują, próbują na różne sposoby i tym razem właśnie też przychodzą i mówią, uczniowie Jana dużo poszczą, chodzi Jana Chrzciciela, i modły odprawiają, podobnie też uczniowie faryzeuszów, natomiast twoi jedzą i piją. Więc był taki zarzut wobec uczniów Chrystusa, że twoi uczniowie jakoś inaczej postępują, niewłaściwie postępują, sprzeciwiają się jakimś utartym tradycjom, zwyczajom. I Pan Jezus znowu ich zaskakuje odpowiedzią: czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Więc yy, każdy, to Hiob mówi, yy, księga yy, Koheleta yy, mówiła o tym, że jest czas yy, radości, czas pieszczot cielesnych i powstrzymywania się od nich, czas pląsów, zabawy i czas żałoby. Właśnie w naszym życiu też jest czas, kiedy możemy przeżywać różnego rodzaju trudności, smutki, przygnębienie, bo ktoś umarł, bo ktoś ciężko choruje, bo mamy jakiś problem, kryzys, brakuje komuś pracy, ale normalną postawą człowieka, który zaufał Chrystusowi, idzie jak, jako uczeń Jego drogą, jest czas radości. Jest czas takiego optymistycznego spojrzenia na świat. Pan Bóg realnie troszczy się o wszystkie, o wszystkie nasze sprawy. Jeden z takich chociażby przykładów jest w ramach neokatechumenatu. Liczne rodziny podejmują ewangelizację w różnych <coughs> przepraszam, w różnych częściach świata i wyjeżdżają na tą ewangelizację, zabierają ze sobą całą rodzinę i tam szukają miejsca y, zamieszkania, miejsca jakiejś tam pracy, y, ale główne ich zadanie jest to, by ewangelizować w miejscu, w którym się znaleźli, w którym, do którego zostali posłani. To, i to na zasadzie właśnie takiego posłania y, na drodze losowania, że przypada im w udziale takie czy inne państwo, chociaż to tutaj nie mam jakichś tam pewnych informacji, tylko takie ogólne, czy na pewno jest losowanie, czy, czy do wyboru, no ale w każdym razie wyjeżdżają do innego państwa, by tam ewangelizować, by tam posługiwać, by tam wspomagać kapłanów i razem tworzyć jakieś dzieło ewangelizacyjne. I okazuje się, że bardzo dużo takich rodzin się znajduje chętnych i o ich doświadczenie mówi wyraźnie, pokazuje wyraźnie, jak Pan Bóg potrafi się zatroszczyć i o mieszkanie, i o pracę, i o, o to, żeby mogli normalnie żyć, funkcjonować, a przede wszystkim skupiać się na tym, by, by głosić Ewangelię, by pomagać innym wychodzić z ciemności grzechu. Więc ym, to jest właśnie niezwykłe. Powierzyć Panu Bogu swą drogę, nie lękać się, y, odważnie wykonywać swoje zadania, swoje posłanie y, i zaufać, że Pan Bóg będzie kierował, będzie podpowiadał. Oczywiście to nie, nie, nie polega na tym, że mam usiedzieć i czekać, aż mi coś z nieba spadnie, ale nie lękać się, że, że nie poradzę sobie, że nie dam rady, że, że to, że tamto. Nie bądź odważnym, trzeba być odważnym i otwartym na, na działanie Pana Boga. I daje Pan Jezus ten przykład o tych y, y, ubraniu, o łacie, y, o tych bukłakach, że nie należy łączyć właśnie starych bukłaków z nowymi. I on mówił o młodym i starym winie. No właśnie. Y, Stary Testament, Nowy Testament. Stary zapowiada nowy, nowy jest odpowiedzią, jest wypełnieniem starego. Później też różnica w pokoleniach. Ludzie, którzy żyli pięćdziesiąt lat temu, urodzeni pięćdziesiąt lat temu, a ci współcześni, jest różnica spojrzenia, różnica w poglądach, w jakimś takim doświadczeniu życiowym, ale nawzajem można się, można i trzeba się uzupełniać, uczyć ze sobą żyć, współpracować, godzić współczesność z tradycją, ze zwyczajami i tak dalej. Dużo by o tym mówić, ale niech to na dzisiaj wystarczy. Jeszcze jedna rzecz. Jezus Chrystus jako człowiek i Bóg ciągle był jakoś atakowany, próbowany na różne sposoby. Więc trzeba się liczyć z tym, że chrześcijanin też będzie miał różne przeszkody, różne kłopoty życiowe, ale zaufać, pytać Pana Boga. Stąd jest to tak ważne, co było w pierwszym czytaniu. Od szafarzy już tutaj się żąda, aby każdy z nich był wierny. Bądź wierny Chrystusowi, bądź blisko z Chrystusem, a zobaczysz, że łatwiej będzie odpierać wszelkie ataki, wszelkie jakieś tam przeciwności. Niech w odkrywaniu woli Pana Boga, niech w byciu właśnie wiernym Chrystusowi błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do usłyszenia.